Ostatnia dzisiaj dogrywka, która zdecyduje o kolejności w tabeli, także naprawdę ważne.
Jakim posunięciem zaczną białe, jak obstawiasz?
Myślę, że E cztery i będzie...
E cztery i na dymy.
E, i, i myślę, że będzie...
Pionem centralnym wyjdą, tak? Spod króla.
Tak, tak, przed króla, tak. Myślę, że to będzie obrona sycylijska i znowu wariant moskiewski.
Okej, sprawdźmy zatem, co tam mają panowie przygotowane. No w tym samym zaczynamy, moi drodzy, dogrywkę. No i mamy to E cztery, jest Sycyl, proszę bardzo. Czytasz z nich jak z otwartej księgi, atak moskiewski.
No i to, co mówiłem, to, co mówiłem. Nie, ma, po prostu obaj to grają, <laughs> dlatego łatwo było zgadnąć, co zagrają w Armagedonie.
No, jesteś, jesteś kozak, powiem ci. No i tutaj fianchetto.
No, fianchetto znowu.
Fianchetto dzisiaj padło chyba z dwieście szesnaście razy, przynajmniej.
Przynajmniej.
Czarne, y, białe zabezpieczyły króla, zresztą czarne też.
No i rozwój.
I na spokojnie pionem spod hetmana jedno pole.
Bicie w przelocie.
Tak, magiczne en passant, które już...
Nie trzeba bić oczywiście od razu, można poczekać i pobije albo hetmanem, albo skoczkiem. Zobaczymy.
Mhm. No i hetman do gry.
I hetman przed.
Mhm. Przed gońca, ciekawa.
Ciekawe.
Czy goniec będzie wchodził? Tak, będzie wchodził jeden przez podwójne, tak, double fianchetto e, mamy na desce.
Tak, też podwójne fianchetto z jednej i z drugiej strony, co ciekawe. Tak, bardzo ciekawa opcja.
Mhm. To ma swoją nazwę, ale nie wypada nam mówić w potoczną.
Dokładnie.
No i dobra, która, e, która strona wykaże się tutaj lepszym podejściem, aktywniejszym, skuteczniejszym?
Moim zdaniem czarne są, mogą być zadowolone, dlatego że białe... O, teraz zaczął, yy, złamał, że tak powiem, szyk.
Mhm.
Czarne próbują wymienić tego pionka bandowego, a białe w centrum uderzają.
Zaatakował. No, jak to często ma miejsce, prawda?
Tak.
Atak na cent-, atak w centrum, kontraatak na skrzydle i na odwrót.
Kontratak na skrzydle i odwrotnie.
No i tutaj pomieniało się coś, otworzyła się centralna linia, co jest też istotne w, z punktu widzenia obu stron, tam chcemy mieć ciężkie figury zazwyczaj.
I białe znowu jeszcze dalej.
Kolejna próba kąsania, nadgryzania struktur centralnych, a tak jak mówisz, kontratak na
Tak. Skrzydle. Czarne próbują po prostu zredukować materiał.
hetmańskim. Mhm.
Zmniejszyć liczbę, anihilować y, bierki z deski.
No oczywiście, czas powolutku będzie się wyrównywał, a przypominamy, że czarnemu wystarczy remis.
Do tego, żeby jego drużyna otrzymała dwa punkty, a biały musi wygrać, żeby jego drużyna dwa punkty wywiozła z tego meczu.
No, dokładnie. I czy to jest optymalne podejście w tym kontekście, to ustawienie, ten debiut, jeżeli chcemy grywać ostro i grać na wygraną? Ale czas się zrównuje, proszę Państwa. Tu czas
Tak, tylko się zastanawiam, co się dzieje, jeśli przepchnę tego pionka.
elementem gry.
Myślę, że to błąd.
Najpierw wybór.
Myślę, że to błąd.
Można było przepchać, prawda?
Tak, myślę, że bardziej tak.
Okej.
A tutaj wymiany, wymiany, wymiany.
Wymiana, tak zwane.
Wieże kolejne.
No i redukcja materiału dla czarnych jest ok, nie?
Tak. Tak, myślę, że tutaj nie ma żadnej przewagi biały po prostu. Pozycja już się wyrównała.
Mhm. Tak, czasowej na pewno nie, e, bo to jest mniej więcej równa sytuacja, jeśli chodzi o time management.
Hmm.
No i ciężko powiedzieć, jak tu gryźć, którędy. No presja jest tam, napięcie e, tych pionów mm, w centrum.
No, próba tutaj nacisku jakiegoś.
Mhm.
I teraz atak na gońca i na pionka. Bardzo nieprzyjemny.
Dokładnie. Od razu hetman dociska po przekątnej. Mm.
No tak, no ale goniec broniony, prawda?
Na razie tak, ale zaraz tam wieża by mogła wyjść, także.
Zaraz to się może tak zmienić, jak wieża się dołączy. No chyba właśnie wieża zechce podeprzeć hetmana, ewentualnie wejdzie na tę linię tutaj mm, zaraz e, obok, centralną.
Albo, albo na centralną, blisko ma.
Tak, ma blisko.
A czarny bardzo nieprzyjemny ruch, teraz widełki takie nieprzyjemne grożą. Centru, w samym centrum deski.
Mhm. Tak, zawsze te groźby typu widełki, te, te takie pryncypialne groźby, że się tak wyrażę, to cały czas trzeba mieć to na uwadze, no ale to są arcymistrzowie najwyższej klasy zawodnicy, więc
Tak, trzeba, tak. Dokładnie. Łukasz Licznerski w szach ma dwa czterysta, grubo ponad Andrzej dwa sześćset.
są czujni. I to, to chłopie, zamknął centrum.
Tak.
No i którędy, <clears throat> przepraszam, napadać tutaj na czarne?
No jest taki...
No bo to biały musi gryźć. Biały musi udowodnić, że ja tutaj gram na cały punkt, chłopie.
Tak. No to jest ciężkie, dlatego że pozapychana ta pozycja. Bardzo nieprzyjemny atak na, na skoczka.
Dokładnie.
Myślę, że trzeba zaatakować teraz hetmana wieżą.
Tak, bo grozi zrujnowanie struktury takie brzydkie, nie?
Tak, i wtedy odejść dopiero skoczkiem. I to zrobił Łukasz.
A, że wtrącenie takie, tak?
Tylko nie wiem, nad czym myśli. Aha, nad takim ruchem.
Aha, tędy jeszcze można było odejść, bo on chce przez centrum teraz go przestawić, tak?
Myślę, że nie, nie jest to słuszna idea. Tak, ale jak widać, kolejne wymiany to będą.
Aha, czyli pozwala mu redukować materiał.
Tak, no, no a jeszcze wymusza atak na...
Aha, kontratak.
Ale nie, teraz właśnie o to chodzi, że tutaj bardzo nieprzyjemnie stanie czarny, bo goniec białopolowy będzie bardzo zły w tej pozycji.
Mhm.
I Łukasz to wie, on, on zdaje sobie sprawę, że traci.
I ten goniec będzie... A te gońce się po prostu wymieniły i się okazuje, że ten skoczek stoi tutaj świetnie, tak.
Jest dużo lepszą, jest świetnie. No może być wypchnięty jeszcze przez pionka.
Mhm.
Także jeszcze, że tak powiem, ma nadzieję w oczach, ale czy ta nadzieja nie zgaśnie?
Mhm. Trzeba bronić, tak, trzeba bronić gońca. No nadzieja umiera ostatnia, jak to mówią. Jak to się potoczy tutaj.
Ten skoczek ma problemy. Już ma problemy.
Problemy skoczka, tak nazwałbym ten, ten film.
Ciekawe, co teraz przygotował, jeśli zaatakuje tego skoczka. O co tu chodzi? Aha.
A jaki ruch masz na myśli?
Yy, pionkiem o dwa pola, żeby wieżę i skoczka wziąć, ale wtedy skoczek ma takie ciekawe pole yy, koło hetmana i wtedy się wymieni za gońca.
Aha. Aha, w tym miejscu.
Tak.
Okej. To pewnie to liczą panowie.
Wariant F cztery, skoczek F trzy.
Mhm. Tu jednak <clears throat> poprawił ciężką figurę.
No. Tak, musiał to zrobić, żeby grać na wygraną.
Pres... Żeby grać na wygraną, żeby stwarzać presję.
Wymiana, tak.
Wymian raczej nie chcemy, nie? No ale co, co jak nie wymiana?
No ale co, co zrobić dokładnie?
No właśnie. O co, co zrobić, jak nic nie zrobisz, jak to mawia klasyk.
Muszę.
No i przestawka.
Oj, będzie bronił bardzo nieprzyjemnej końcóweczki Andrzej.
Mhm.
No ten skoczek, ależ, ale on pięknie tam będzie stał za chwilę.
Tak, za momencik, po kilku Po kilku manewrach
No białe wezmą tego pionka.
ustanowi w centrum. Eee,
W taki sposób broni ciekawy.
wezmą tak czy inaczej, nie? No bo teraz zabezpieczył piona i pchnął kolejnego sprzed króla, tak?
Tak, a ta wieża jest bardzo niefajnie stoi czarnych. Bardzo...
Chociaż jak pchnął, to nie można wtrącić. Nie, no nie można strzelić.
Nie za bardzo właśnie.
A, kontratak z tej mani.
Ależ kopyto.
Proszę bardzo, co tu się dzieje? Bardzo aktywnie zagrał.
Wow. Wow, ale ładne kopyto znalazł. Obronne. No niedokładnie zagrał Łukasz i to wykorzystał Andrzej.
Mhm. Andrzej na momencie, co?
Tak, to zobacz jak szybko, nie?
Pięknie wtrącił, tak. In between move'em zajechał od ręki.
No ładnie, ładnie, naprawdę.
No tak, jest kontratak. Od razu stępem na wieżę, która, która wisi, więc trzeba w tej redakcji.
Jest bardzo nieprzyjemnie. No nie, no to teraz to czarny w ogóle tutaj gra na wygraną.
To, to czarny będzie rozdawał karty. Taki skoczek to jest bestia mityczna jakaś.
Tak, skoczek. Tak. No i tutaj nie ma opcji.
Centralizacja króli.
Tak.
Goniec zawsze będzie gorszy, zobaczcie.
Zawsze mogę wy...
Przykład podręcznikowy, prawda?
Tak.
Złego gońca.
Goniec jest po prostu tragicznie zły. On nawet nie jest zły. On jest...
Nad niezły.
Powinno być jakieś słowo na więcej niż zły.
No więc jest zły.
Taki abso zły.
<laughs> Absolutnie bezużyteczny w tej pozycji, można było powiedzieć.
No, w tej pozycji tak. No i piękne przestawienie skoczka.
A skoczek tak, będzie siadał na słabym pionku.
No, no i zaraz skończy się to remisem i Łukasz wie, że ten Armagedon zremisuje, to znaczy, że on tak naprawdę go przegra.
Tak, w tym momencie remis oznacza przegraną, leci pion.
Już sobie zdaję sprawę. No, myślę, że czarny będzie grał na wygraną, może grać nawet na wygraną tę pozycję.
Mm, na wygraną, a to nie można oddać gońca.
A nie, już nie. Tak, trzeba oddać właśnie tego, no ale po...
No, no ale to remis to jest wiadomo, kogo faworyzuje w tym wypadku.
Tak. Dokładnie. No, dużo czasu na pewno.
Czy, a już tak, widać to spojrzenie.
A, jeszcze broni pionka.
Spojrzenie typu kurde balans.
Jeszcze broni, zobacz tego pionka.
Tak.
Totalnie. Mógł oczywiście pobić gońca i później pionka następnie. Także.
Ale odrobina polotu i finezji nie zaszkodzi.
Tak, dokładnie, oczywiście. No to jest remisowa pozycja, ale tylko czarny może ją wygrać.
Mhm.
Natomiast ta pozycja oczywiście, no,
No, na trzech sekundach, proszę bardzo, ale czasu jeszcze nie dodaję, zaraz mu spadnie czas. Czy go wyflaguje? Proszę bardzo. Ha.
poddał partię Łukasz Licznerski.
Tak jest. Ładnie tam w to wtrącenie z pionem.
Skoczkiem teraz z Łukaszem D trzy, tak.
Mhm.
Mhm, przepięknie to zagrał.